Znajdujemy się dziś w karczmie w Stodole w podolsztyńskim Tomaszkowie i rozmawiamy po raz kolejny o specjałach kuchni warmińskiej, z tym, że dziś skupiamy się na tych produktach, które przeznaczone były niegdyś dla warstwy bogatszej naszego społeczeństwa, czyli ryby, różnego rodzaju mięsa i tego rodzaju produkty. Jakie to były produkty?
To przede wszystkim była gęsina. W bogatszych domach w święta w pierwszym, na pierwszym miejscu stawiano na gęsinę, a poza tym na resztę, oczywiście w tych bogatszych domach, tak, a reszta to był, mogłoby się też zdarzyć królik, no i oczywiście wieprzowina, drób.
Mhm. A jeśli chodzi właśnie o kwestię ryb, to jakie tutaj z naszego regionu moglibyśmy wymienić, takie najbardziej znane?
No to wiadomo, że węgorz, sielawa, pstrąg, no to, to wiadomo, że to, to już jest, bo to jest cały czas pstrąg, to jest dostępny, a te inne ryby nie, nie zawsze są dostępne. Jak rybacy złapią to mnie albo się gdzieś tam kupi. No ale tak szczupak wiadomo, że jest, sandacz się trafi nieraz z jeziora. No na tej zasadzie, nie?
E, jako, że pani jest tutaj e, szefową kuchni, to zapytam o przyjemność przyrządzania tych naszych warmińskich dań. Czy ma pani jakieś takie swoje ulubione potrawy, które serwuje tutaj pani gościom?
Z moich ulubionych warmińskich, takich może tutaj regionalnych, z regionalnych produktów potraw, to jest na pewno gęsina, udo gęsie. My robimy konfitowane. Dopiero co mieliśmy jedenastego listopada, więc ta gęsina bardzo dobrze się sprzedawała. Poza tym świąteczne chyba potrawy są takie najprzyjemniejsze do przygotowania.
Czy kuchnia warmińska jest y, kuchnią skomplikowaną? To znaczy w kontekście, jeśli ktoś jeszcze nie zaczął swojej przygody kulinarnej, a chciałby, na przykład za pośrednictwem y, organizowanego przez nas y, konkursu, to czy to jest dobry pomysł, żeby akurat od tej warmińskiej zacząć?
Patrząc tutaj na nasze lokalne produkty, to jest bardzo dobry pomysł, z tym, że kuchnia warmińska jest pracochłonna też, to trzeba powiedzieć, i yy, trzeba po prostu troszkę więcej czasu na nią poświęcić, yy, bo no jest, używane są produkty, które są no troszkę pracochłonne do przy obróbki, no tak jak rybki, tak jak owoce lasu, tak, grzyby, yy, wszelkiego rodzaju warzywa, także, ale można zacząć od swoją przygodę z kuchnią, od kuchni warmińskiej jak najbardziej.
Mhm. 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 A biorąc pod uwagę te starsze receptury, to czy w dzisiejszych czasach to jakoś, powiedzmy, ewoluuje? To znaczy mam na myśli, czy jakaś, y, jakiś miks właśnie tego starszego czasu z nowoczesnością tutaj też wchodzi w grę? Czy Państwo jakoś tak eksperymentują z tymi daniami niektórymi?
No, <laughs> mo- może tak, nie? Bo wiadomo, że to wszystko idzie do przodu, no ale my jesteśmy chyba takimi hamulcowymi, żeby spowalniać to wszystko, żeby właśnie siedzieć w tym dziczyźnie, w rybach, właśnie nie iść na, na nowe czasem jakieś hamburgery albo ten.
Mhm. No właśnie.
Ja, ja jestem przeciwnikiem tego bynajmniej. I tam żadnych pizzy to nie, to to można zjeść na mieście raz na rok.
Mhm. Mhm.
Mhm. Ale też zauważyliśmy, że bardzo dużo klientów właśnie oczekuje, szuka. Zauważyliśmy to latem, gdy jest więcej klientów, teraz troszkę mniej. Latem jest więcej osób spoza regionu, którzy szukają ryb, świeżych ryb, szukają potraw z dziczyzny, na które zapraszamy. I no myślę, że tak jednak ta kuchnia dawna, staropolska, starowarmińska jest jak najbardziej na czasie.
Mhm. Mhm. Czyli bazujemy tutaj głównie na, na tradycji i to się sprawdza.
Mhm.
No też chcieliśmy z żoną, jak otwieraliśmy to, no tą karczmę tam w Stodole, załóżmy to, po, powiedzieliśmy sobie, że robimy, gotujemy tak jak nasi przodkowie, rodzice zwłaszcza, nie?
Mhm.
I powtarzamy to tak, żeby jak w domu smakowało i
A jakieś przepisy się zachowały właśnie z tych czasów?
no to już tam wiadomo, y, są jakieś tam na czarninę, no to wiadomo, tam y, na rosół, na to zupę rybną, nie? No ale to wiadomo, nowi kucharze też się zmieniają, każdy coś, jakiś tam swój wkładzik, coś nowoczesnego.
Mhm.
Mhm.
Jak otworzyliśmy to, to mi się wydawało, że ci, co byli pierwsi kucharze, to można powiedzieć kucharze tam, no to w cudzysłowie, to się myślałem, że jestem na równi z nimi. Teraz wiem, że jestem po, do podawania tylko, <laughs> bo są dobrzy kucharze naprawdę. No. I dziękuję im za to.
To też jest kwestia w tym, że zmieniają się czasy i dochodzą coraz lepsze sprzęty, na których możemy właśnie z tej kuchni dawnej uzyskać, że tak powiem, coraz lepszy smak. Dochodzą takie rzeczy, że możemy po prostu korzystać z większej ilości produktów i troszkę unowocześniać te stare przepisy, dodać coś takiego od siebie, nowoczesnego.
Trzeba szukać, tak jak samo z ziemniakami, no, żeby dobre ziemniaki kupić, no to też trzeba właśnie Szukać właśnie na rynku, znaleźć dobrego producenta, żeby tam bez nawozów, bez tego, bo to wtedy i placek jest inny, i czy tam kartacze jak robimy, czy tam te pyzy.
Mhm.
To wszystko też zależy od ziemniaka, nie?
Mhm.
Na tą chwilę.
Te dania warmińskie cieszą się dużą popularnością wśród turystów. A może turyści są też zaskoczeni, przyjeżdżając tutaj na przykład do państwa, że to akurat takie produkty?
Te dania właśnie cieszą się bardzo dużą popularnością i na przykład goście mówią, że jedli gdzieś coś podobnego, ale tu jest dużo lepsze, tak? Na przykład goście często szukają po prostu zwykłego schabowego, który jest na mieście nieosiągalny. Goście szukają czerninki, tak? Także i te bardziej wykwintne produkty, dania są potrzebne i te może troszkę mniej, takie codzienne też.
Mhm. Co polecalibyście Państwo chcącym wziąć udział w naszym konkursie? Jakie rady byście im dali, co trzeba mieć na uwadze?
Uważam, że na uwadze trzeba mieć przede wszystkim no, swój smak, tak? To, co mi smakuje, ja też często powtarzam, że niektóre przepisy tak troszkę dostosowuję do siebie, bo po prostu tak myślę, że tak, co by mi smakowało, to bym dołożyła jakiś składnik, może inny niż do tradycyjnych potraw, tak? I yy, nie bać się eksperymentować, yy, popróbować różnych przepisów, starszych, nowszych, zrobić miks może.
No i trzeba dobrze uważać właśnie na produkty, jakie się kupuje właśnie, bo to od tego trzeba zacząć bazować, bo to jak jest dobre mięso, to już wtedy jest łatwiej zrobić.
Tak jest. Mhm. Tak.
Dobre są ziemniaki, łatwiej zrobić.
Mhm.
Wszystko kupować. Ja zawsze wychodzę z założenia, że lepiej droższe kupić i wtedy będzie lepiej smakowało, a nie lecieć tam na jakieś taniźnie.
Czyli tak podsumowując, jakość i odwaga w kuchni, tak? To takie dwa kluczowe elementy.
Tak, myślę, że no w kuchni no przede wszystkim nie można się bać, tak?
Mhm.
Trzeba po prostu próbować, próbować, nie wyjdzie.
Szefa, szefa nie trzeba się bać. <laughs>
<laughs> Myślałam, że szef powie szefa słuchać. <laughs>
Nie, nie bać się, robić swoje.
Tak, nie bać się, o, o, dobrze szef powiedział, nie bać się robić swoje, tak.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy.